Cześć, siemaneczko, witam wszystkich na moim kanale. Ja jestem Marcin, to jest Gorilla Electronics i nagrywamy dzisiaj pierwszy film z Passatem, z naszym nowym nabytkiem Volkswagen Passat B osiem, e, silnik dwa zero T D I, e, przepraszam, nie T D I, w nawyk weszło mi mówienie T D I, bo dużo mamy styczności z T D I. Natomiast, e, ze względu na to właśnie, że na tym kanale mamy mnóstwo, myślę, materiału związanego z dieslami, głównie z T D I, bo Gorilla głównie wywodzi się właśnie z e, tej dziedziny. Postanowiłem kupić coś innego. Kupiliśmy Passata dwa zero T S I i, e, myślę, że w tym i kolejnych odcinkach troszkę tym Passatem się pobawimy. E, mam już trochę materiału nagranego i chciałem teraz to wszystko zabrać, po prostu zebrać do kupy i podzielić na pewne części, bo pierwszą częścią będzie, e, część o tym, że testujemy na Passacie, e, paliwa. Może nie różne, tylko dwa rodzaje paliwa, dziewięćdziesiąt pięć oktan i dziewięćdziesiąt osiem oktan, e, z Orlenu. Bo jak się okazuje, trudno, jeśli chodzi o Wodzisław, dostać paliwo dziewięćdziesięcioośmiooktanowe. Zjechałem. Właśnie byłem na Shellu w Wodzisławiu, ale w Wodzisławiu na Shellu mają tylko dziewięć pięć V-Power, także lipa. E, jedziemy na Lotosa, bo chcemy mieć, e, dziewięćdziesiąt osiem oktan paliwo. Ciekawe, czy w ogóle można takie paliwo nabyć w Wodzisławiu. Zjechałem cały Wodzisław i ogólnie, i ogólnie jeśli tak nie jest, to mnie poprawcie. E, gdzie ja znalazłem dziewięć osiem P B dziewięćdziesiąt, to był tylko Orlen, e, czyli Obajtek dziewięć osiem.
Do pełna, ale werwa żeby była, nie? Bo to jest dziewięćdziesiąt osiem oktan paliwo, tak? To jest paliwo dziewięćdziesięcioośmiooktanowe, nie? Tak, no to lejemy do pełna.
I na tym paliwie testowaliśmy, robiliśmy pomiar Passata, a jeszcze wcześniej, mając praktycznie pusty bak, zatankowałem mu dziewięć pięć ze stacji, która jest obok naszej hamowni. Stacja Grotrans, taka niewyróżniająca się niczym, e, stacja. E, mają tam tylko paliwo dziewięć pięć, no i zatankowałem właśnie P B dziewięć pięć i zrobiliśmy pomiar na P B dziewięć pięć. Później, e, wleciało paliwa od, e, paliwo od pana Obajtka, czyli dziewięćdziesiąt osiem. E, i też zrobiłem pomiar. I teraz właśnie wlatuje materiał z, e, tego porównania. Dobra, paliwo dziewięć osiem wlane, logi zrobione, to to. I mierzymy sobie po prostu serię.
Który mamy bieg? No dobra, mamy bieg właściwy. Jedziemy. Zrobimy dwa pomiary, dohamuje się pierwszy.
A few moments later.
Tak. E, mamy wynik naszego porównania. Dobra, jak e, widać, albo bardziej w sumie jak nie widać, różnicy nie, nie ma jakiejś dużej, nie? Mamy cztery niutonometry na plus w pikach. W całym zakresie też nie widać, żeby tam było cokolwiek więcej. Może ciut więcej jest, ale nie, nie ma jakiegoś szału. I trzy konie, w zasadzie to dwa konie na plus, no trzy do dwa konie na plus. Także nie ma jakiegoś wow. Biorąc pod uwagę cenę tego paliwa, mamy siedem trzydzieści za litr, a takie normalnie kosztuje sześć sześćdziesiąt. Szału jakiegoś dużego nie ma i różnicy też. No to mamy część, część pierwszą, myślę, że za, zakończoną. Porównanie dziewięć pięć do dziewięć osiem, bo tyle się często gada, że to dziewięć osiem to nie wiadomo jakie moce można więcej robić i się osiąga. Może akurat trafiłem na gorszej jakości paliwo dziewięć osiem i na zajebistej jakości paliwo dziewięć pięć. Też tak mogło być, w każdym razie takie porównanie próbowałem zrobić. Auto e, miało pusty bak przed zatankowaniem paliwa dziewięć pięć. Było, nie wiem, na tripie było zero kilometrów, że można jeszcze przejechać. Było zatankowane tam, nie wiem, za sto złotych czy za sto pięćdziesiąt złotych paliwa dziewięćdziesiąt pięć. Przejechałem jeszcze pięćdziesiąt kilometrów, żeby się wszystko tam przepompowało tak jak miało na dziewięć pięć, w filtrze paliwa i tak dalej. I auto wjechało na rolkę. Później wyjeździliśmy do zera praktycznie dziewięć pięć. Znowu było zero kilometrów na tripie, praktycznie zero litrów paliwa w baku i wlałem dziewięć osiem, po czym przejechałem też z pięćdziesiąt kilometrów po to, żeby filtr paliwa i cały układ paliwowy napełnił się nam tym właściwym paliwem, które chcieliśmy testować. No i znowu zrobiłem test na rolce. Także tak to plus minus wyglądało. To była taka, myślę, mniej ciekawa część tego filmu. Ciekawszą częścią, ciekawsza część tego filmu właśnie wlatuje, czyli znowu będziemy robić porównanie. Będziemy testować, to już właściwie zrobiliśmy, osiągi samochodu z katalizatorem seryjnym i zakupiłem, zakupiłem downpipe'a z Allegro od Gruby Garage, dość znana firma. Oni akurat sprzedają części, jeśli chodzi o elementy wydechu, od firmy R M Motors, akurat w tym wypadku od firmy R M Motors. Część, ku mojemu zaskoczeniu, okazała się częścią bardzo dobrej jakości. Wszystko fajnie spasowało, ale to zobaczycie w, w dalszym materiale. Także będziemy zakładać downpipe, auto będzie wjeżdżać na rolę, no i znowu zmierzymy, zobaczymy, jaka jest różnica między auto z downpipe'em, czyli bez kata, rura trzycalowa i z seryjnym katalizatorem. Także wlatuje kolejny materiał. E, mordeczki, jesteśmy w Dawerkarze z Passatem, w zasadzie to ja jestem z Passatem, z tym Passatem w Dawerkarze, jest to B osiem dwa zero T S I, dwieście osiemdziesiąt koni w serii, silnik C J X, e, ma taki kod. E, I tam jest właśnie Eryk, osoba, która niesie nam pewną rurę.
A ty późno w kolejce wpisany. Bo my jeszcze w tym roku nie wyrobili tyle aut, a tu patrz jaki numer zlecenia.
Kto jest?
tysiąc czterysta sześćdziesiąt cztery, to od jakoś w grudniu, Marcin, dopiero.
No nie, bo to jest akurat to jest błąd, bo jest, powinno być tysiąc czterysta jedenaście, że to jest, że robimy, nie? Downpipe w tym silniku.
No.
No ale to tamte dziesięć aut to już lipa, nie?
Dokładnie.
Eee, dobra, tu jest downpipe. Downpipe kupiony z Allegro. Downpipe, czyli ta amerykańska nazwa, e, mówi nam e, o tym, że jest to po prostu rura, która jest przykręcona do turbosprężarki i jest substytutem tego, co tam było, czy też jest wcześniej, czyli katalizator po prostu. A my sobie za, zastąpimy go akurat w tym samochodzie czymś takim, czyli rurą o średnicy, zdaje się, że tu mamy trzy cale. Mamy jakąś suwmiarkę?
Już przyniósł.
Potwierdzimy to jeszcze suwmiarką, że tu są te trzy cale. Także demontujemy kata, montujemy coś takiego, e, wjeżdżamy na hamownię, no i sobie porównamy, co daje sama e, zmiana właśnie e, na wydechu w postaci downpipe'a e, w mocy na tym silniku. Tutaj jeszcze mamy e, miejsce, żeby wkręcić sondę szerokopasmową,
Średnica wewnętrzna jest siedemdziesiąt trzy.
ale zewnętrzna? No tu, tu jest taki prosty odcinek. No siedemdziesiąt sześć powinno być z groszem, nie?
siedemdziesiąt sześć.
No to trzy cale mamy. Dobra, to mamy trzycalowego downpipe'a, którego będziemy wkładać.
Ale to ma dobrze pacjenta.
I później jeszcze jest taka rurka.
To się zaciągnie fajnie. Kasia ją zaciągnie fajnie.
No to jest, widzisz, jest klamp. No.
No jest tak to.
A się śmiałeś, że nie ma klampa, że w ogóle bida i że
No i byłem, że tylko tylko obejma porządno będzie. No możemy coś ściągnąć.
nie będzie poskładane dzisiaj, a będzie, widzisz, bo jest wszystko, szef.
Nie ma wszystkiego.
Jak na wszystkiego.
Ale tu nie masz uszczelki nowej. I nie masz tu obejmy nowej.
A, mamy dobre...
Ale zadzwonimy do dostawcy.
Ci wszystko załatwimy.
I ci to załatwimy.
Załatwicie wszystko?
Wszystko ci załatwimy.
Załatwimy.
Wszystko będzie?
Wszystko będzie.
A tylko kwestia tego, wydechy w progach chcesz, jak w Viperze?
Dobrze będzie.
Wydechy w progach, jak w Viperze?
No.
Nie, ja chcę normalnie tak jak jest. Tylko tego downpipe'a założymy, wiesz, bez udziwnień dzisiaj, nie? No, bez tak, wiesz.
Dobra.
Jeszcze myślałem, żeby w masce wyciąć otwór, nie?
A górą puścić.
Wyżynarką i górą to puścić.
Tym! I fajny komin masz.
O, i tu tak, takie, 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 takie coś jeszcze możemy zamówić. Takie, takie.
Co?
Obejmę.
Trzeba nową.
No ale to przecież taki jest obejma, nie?
To jest, żeby połączyć tamto.
A to z tym? O, dobra.
A tam mnie teraz zwyżka na tej rule i ona
No to są takie, wiesz, pierdołki, nie? Czyli obejma tutaj, chyba że tą będzie można wykorzystać.
Yy, tak widzę stan korozję, to, to raczej nie.
No, czyli kupimy nową obejmę.
Nie szpędlikuj, Marcin, dwadzieścia pięć złotych, nie szpędlikuj.
No dobra.
Taki wydech porządny.
No i Ryczku, co, nie ma ten? Nie ma formy dzisiaj?
Nie ma chęci, nie ma chęci, Marcin.
Nie ma chęci do roboty?
Nie ma chęci.
Czemu? Może dlatego, że piątek jest. Piątek piątunio, nie?
No tak myślę, myślę, że to będzie to, to będzie to, wiesz.
To może być to. Kurczę. A tu wiesz, widzowie czekają na film z demontażu.
Zrobimy, obiecali my to zrobimy.
Downpipe w Passacie.
Pasacika.
Downpipe.
Będzie, będzie, będzie.
Downpipe. To jest często używane słowo na różnych forach, grupach dyskusyjnych, szczególnie jeśli chodzi o tuning właśnie silników benzynowych. Ciekawe, dlaczego tak jest. Myślę dlatego, że jeśli montujemy taki właśnie podzespół do naszego samochodu, czy taką rurkę po prostu naszego samochodu, mamy dużo większy, lepszy przepływ, lepiej silnik oddycha i wtedy można robić ciut większe moce, szczególnie jeśli myślimy o właśnie tym silniczku, czyli E A osiem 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 generacji trzeciej. Bardzo dobre silniki, silniki, które lubią robić moc, ale żeby akurat ten silnik zrobił dużą moc, trzeba mu udrożnić wydech i zrobić dolocik. I teraz y, fragment tego materiału, który przekonał mnie do tego, bo byłem y, sceptycznie, w zasadzie nie widziałem jakby sensu montażu klapy wydechowej. Czyli klapa to jest coś takiego, co możemy zamontować na przykład zaraz za downpipe'em, ogólnie przed tłumikami, czyli, czyli tymi elementami, które tłumią nam brzmienie silnika, po to, żeby pominąć właśnie te elementy, żeby silnik brzmiał naprawdę głośno. I zaraz usłyszycie, jak brzmi dwa zero T S I z samym downpipe'em. Chłopaki tylko zamontowali downpipe na turbinie, natomiast nie podpięli go z wydechami i odpalili sobie Passata.
Downpipe założony, robimy first run. Pasacior starten maszynen. A, coś to głośno godo.
Panie dolar, dolar, przekazujesz ta maszyna?
Ja.
Zrobiliśmy tu Marcinowi fajny wydech. Czuć moc, czuć moc. Czuć moc, daj go do góry. Tutaj coś brakuje. To, to było tak pół żartem, pół serio. Dawid, dawaj do góry całkiem. Bo tu musimy przejrzeć. To było pół, żał, pół żartem, pół serio. Brakuje tu jeszcze jednego elementu wy, wydechu. Ale tak z czystej ciekawości dla fanu. <laughs> Chcielibyśmy sobie sprawdzić, jak to będzie chodzić. Tutaj mamy już podkładane. Wózek już na miejscu. Downpipe na miejscu. Wszystko spasowało, więc produkt zamówiony z Allegro przez Marcina był całkiem ok. Dołożymy ostatni brakujący element i na hamownię. Jak to widzisz ta robota?
Powiem ci profesjonalnie.
Profesjonalnie.
Ogólnie podobało mi się wykończenie tego materiału. Tych rur.
Tak troszkę tak to jest tu na styka wszystko. No ale nigdzie się to do osłon nie styka. To jest na styka, no. Nie ma, nie ma źle, tak jest wszystko na...
No, w porządku. No i na paluszek jest.
Na paluszek jest, no. Jak jest na paluszek, to jest dobrze, no.
Więc
Dobrze, no.
A few moments later.
Yankee Cafe, zajebista kawa. E, ogólnie nie mam żadnej współpracy z tą firmą i tak dalej, ale jak coś to mogę mieć, no nie? E, kupiłem sobie, po prostu znalazłem ich na Allegro e, i teraz mamy kawę Wietnam, taką mieloną tutaj dla klientów i dla mnie i powiem wam, że jest zajebista kawa. E, ogólnie firma, czy też marka, brand Yankee, Yankee Cafe e, mają e, kawy, z tego co widzę, sygnowane po prostu różnymi krajami, z których zdaje się pochodzi ta kawa, która jest tutaj w tym, e, w tej saszetce. Jest zajebista. I też ogólnie jeśli chodzi o saszetki, mają taki fajny, e, fajny zip, czy nie wiem jak to nazwać, i zamek po prostu. Czyli po otwarciu możemy sobie zamknąć kawę O, czymś takim. Super sprawa. Jak ktoś lubi kawę, to polecam. Dobra, ale to nie jest kanał o, e, o baristach, tylko o chip tuningu. I wjeżdżamy na rolkę Passatem, mierzymy, zobaczymy, co daje. Sprawdzimy sobie dzisiaj po prostu, co daje założenie downpipe'a do silnika dwa zero T S I serii E A osiemdziesiąt osiem generacji trzeciej na tym samym paliwie. E, moi drodzy, pomiary mamy zrobione. E, na seryjnym sofcie na razie, już tam robiłem też jakiś oczywiście stage jeden na wszystkim oryginalnym, wychodziło jakieś trzysta czterdzieści trzysta pięćdziesiąt koni, ale tutaj plany są trochę grubsze. Chcemy, czy też w zasadzie już mamy założony downpipe, dodatkowo teraz będzie montowany jeszcze zestaw do dolotu w tym silniku, który znacznie potrafi poprawić osiągi i dodatkowo jeszcze będziemy montować intercooler, coś takiego. Intercooler ma przyjść za dwa dni, także teraz ogólnie lecimy Passatem do, do Kamila. Tam jeszcze musimy przedyskutować temat końcowego wydechu, ponieważ mamy downpipe trzy cale aż do środka auta, a później jest taki śmieszny, dziwny, myślę, że mocno restrykcyjny środkowy tłumik, który raczej będziemy usuwać albo zastępować tłumikiem z Golfa R na przykład, nie? Także coś takiego. Jeśli chodzi o temat tego odcinka, czyli główny temat tego odcinka, czyli co daje downpipe w silniku akurat tym, to już pokazuję Wam wynik na seryjnym. Mamy tak, trzysta trzy konie i trzysta siedemdziesiąt osiem niutonometrów na seryjnym sofcie zmierzone. A jak mierzyliśmy też na seryjnym sofcie, tylko z seryjnym właśnie katalizatorem, mieliśmy wynik rzędu dwieście osiemdziesiąt siedem koni i trzysta sześćdziesiąt trzy niutonometry. I jak widzimy też po wykresie, turbo wstaje nam znacznie szybciej, no i w całym zakresie obrotowym mamy delikatnie więcej niutonometrów, no i też mocy, szczególnie górą. Lecimy do Kamila, pokażę Wam jeszcze ten wydech, co tam chcemy przerabiać. No i tyle. Jeszcze wrażeń z jazdy nie było. Wrażenia z jazdy z downpipe'em jest tak bardziej głośno jest na pewno, tak bardziej drapieżnie silnik. E, teraz akustycznie wydaje się brzmieć. Przynajmniej tak mi się wydaje, ale raczej jest głośniej.
Ale nie jest oczywiście za głośno. Jest, no, myślę, że idealnie. E, myślę, że do ideału brakuje właśnie jeszcze, żeby poprawić ten e, środkowy tłumik. E, czyli go usunąć, albo zamienić jakimś e, tłumikiem o wyższej przepustowości. Na przykład wiem, że chłopaki z Golfa R zakładają i jest też wtedy fajnie. E, zobaczymy, co zrobimy. Myślę, że spróbujemy go całkiem usunąć. E, I zobaczymy, jak będzie za głośno, to się coś tam jeszcze e, włoży dodatkowo. E, no nic, lecę do Kamila. Jesteśmy u Kamila, Passat będzie za chwilę podniesiony w górę. Tam jest Kamil, siemano Kamil.
Siema.
No i zobaczymy sobie ten wydeszek właśnie, który moim zdaniem może być trochę restrykcyjny. Poza tym Passat jeszcze nie dzisiaj, ale pod koniec tygodnia trafia do Kamila. Kamil będzie przerabiać tutaj dolot. W dolocie będziemy zmieniać to, co się zazwyczaj zmienia w dwa zero T S I, także Ameryki tu nie odkrywam. Jest po prostu inlet pipe, będzie szerszy. Zastąpi to plastikowe kolanko, które tam w tej chwili jest. I no to w sumie nie jest takie istotne, jeśli chodzi o robienie mocy, ale e, to się nazywa, zdaje się, turbo muffler, czyli e, znaczy tam jest teraz założony turbo muffler e, na właśnie wlocie, e, na charge pipe'ie pod, pod dolotem. Natomiast właśnie ten tłumik zastąpimy tą rurką i gdy wyrzucimy tłumik od turbo i zastąpimy go tą rurką, wtedy jest dużo głośniej, jeśli chodzi o efekty akustyczne od turbo. Bardziej słychać turbinę, pracę wastegate'u i tak dalej, jak odpuszczamy gaz. Także zobaczymy, jaka będzie różnica, jak zamontujemy to. I kupiłem dzisiaj jeszcze intercooler, właśnie ten intercooler, który się Wam teraz zaraz pokażę. I też go Kamil będzie montować. Poza tym jeszcze ten wydech tam myślę, że przerobimy. Później lecimy na hamownię, no i zobaczymy, co wyjdzie. Ja liczę, bo to jest takie daily, na takie mocne i pewne trzysta osiemdziesiąt koni, okolice pięciuset niutonometrów. Myślę, że już to w zupełności będzie robić robotę. No powiem Ci, jak jechałem, to nie było nic słychać, żeby coś tam e, trzeszczało.
To przetrze ta siatka za chwilę.
Także no, downpipe już siedzi.
Korka ci leci olej.
Z korka leci olej, a to niby standard w tych się akurat, bo to jest e, plastikowo ta, nie? Miska olejowa.
A misterzek.
No, trochę średni pomysł. Zahaczysz czy coś, to od razu masz olej na ziemi, nie? Cały. E, downpipe'a mamy. No i teraz właśnie, jeśli chodzi o wydech, to jeszcze ten tutaj tłumiczek, który jest niby mocno restrykcyjny, będziemy chcieć usunąć po prostu i zastąpimy go rurą trzycalową. Połączymy to z tym trzycalowym właśnie downpipe'em aż do, do którego momentu, Kamil, to połączymy, jak myślisz?
No nie.
No aż tu, albo aż może lepiej tu, bo tu się ta rura zwęża, nie? Żeby to było całe trzy cale. Myślisz, że nie?
Nie ma sensu.
No to jak Kamil tak mówi, to tak pewnie jest ok. Także wyrzucimy po prostu tłumik i nie wiem, zobaczysz też przy robocie, jak ci będzie wygodniej, nie? Gdzie to zakończyć. No.
Ale to mama. Na bachrakę.
No nie wiem. Jest to samo, czy?
siedemdziesiąt. No to...
No tam są trzy cale na pewno.
No świetnie.
A tu będzie dwa siedemdziesiąt pięć, nie?
No.
No to wystarczy.
No jak chcesz, jak nie to kupisz kolanka, to się tamty może zajedzie. No jeden chuj, no. To ma sens.
No jak już to robimy, to myślę, że lepiej do samego tego tu dojechać, nie? Bo później tak się to rozchodzi na dwie rury, także to na tym po prostu Y pipe połączysz, nie?
No.
No. Gitara, nie? No. No i super, tak zrobimy. Wydech mamy, myślę, obgadany, czyli ten środkowy tłumik wylatuje, wstawimy tam trzy cale do końca i połączymy z tym Y pipe'em, który się rozchodzi na dwa końcowe wydechy, które zostaną seryjne, bo to ma być daily, nie będziemy tu robić całego wydechu aż do końca. E, tutaj teraz dolot, nie? Tak jak już Wam mówiłem, e, mamy tego turbo inlet pipe'a, także tam będzie wymieniony na ten plastikowy, wylatuje, wlatuje to. Turbo muffler też wylatuje, czyli już na tej st- stronie, gdzie turbo pompuje nam sprężone powietrze, tam jest włożony do turbiny turbo muffler, będzie to wyjęte, zastąpione rurką tą. I dzięki temu myślę, że mocy więcej nie będzie, ale na pewno będzie akustycznie lepiej. Zobaczymy, jak będzie za niedługo. Dodatkowo wlatuje intercooler, którego jeszcze nie ma, czyli oryginalny wylatuje, wlatuje intercooler firmy, nie wiem jak to się wymawia, D O czy D zero osiemdziesiąt osiem. Pytałem się po takim benchmarku rynku i rozmowie z ludźmi, którzy się znają i grubo się znają na właśnie modyfikacjach tych silników, stwierdziliśmy, że będziemy tu montować intercooler firmy D O osiemdziesiąt osiem, który jest najlepszy. Patrząc na ich specyfikację, na te datasheety, wychodzi, że jest nawet bardziej wydajny niż intercooler od Wagnera. Nie wiem, ile w tym prawdy, zobaczymy na hamowni. I poza tym, że będzie intercooler, te rurki, to tutaj jeszcze, jak widzicie, jest dziura seryjnie. I można kupić taki plastikowy, oryginalny z Volkswagena backplate. Zaraz się Wam pokażę. To będzie zaślepione. I tutaj z przodu Będzie, będą wycięte jeszcze otwory. Tu będziemy wycinać otwory, bo jak widzicie, tu jest zasys, z, z, który...
Komory silnika ciepły zasys, no pizdowaty jest.
No, no, dokładnie. Tu jest zasys tylko z lewej strony, a prawą stronę mamy tutaj zasłoniętą, a może być drożna, także tu będą wycięte okienka po prostu dremlem, tak żeby więcej powietrza nam wpadało w silnik i żeby właśnie dzięki temu, że będzie backplate, nie będzie zaciągać tego ciepłego powietrza od silnika, tylko będziemy mieć tylko i wyłącznie, jak się to u nas mówi, zimny luft zasysany przez silnik. Jeśli chodzi o tip, to zostaje na razie oryginalny, chyba że mi się uda do piątku jeszcze kupić jakiś inny. No i to tyle. Także to wszystko poskładamy. Myślę, że Kamil coś nagra, jak tutaj przynajmniej jest pyszczek zdjęty i będzie intercooler zakładany. I też wrzucimy na film. E, mordeczki, więc tak, kończymy powoli pierwszą część z Passatem B osiem e, dwa zero T S I dwieście osiemdziesiąt koni e, w serii napęd cztery na cztery, skrzynia D S G D Q dwieście pięćdziesiąt. E, myślę, że w części pierwszej przybliżyłem mniej więcej modyfikacje, jakie będziemy tutaj wykonywać na aucie. Nie są to jakieś grube modyfikacje, są to podstawowe modyfikacje, jakie moim zdaniem warto zrobić. Nie są też jakoś ekstremalnie drogie modyfikacje. Ale myślę, że właśnie te zmiany pozwolą nam osiągnąć fajne moce. Mierzymy tutaj w te trzysta osiemdziesiąt koni, być może czterysta, w co wątpię, ale myślę, że te trzysta osiemdziesiąt koni zrobimy, robiąc wszystkie te mody. Także widzimy się, widzimy się za niedługo w części drugiej.
Dokładnie tak, w części drugiej postaramy się wrzucić, wrzucić na pewno, jak został zmodyfikowany dolot w tym samochodzie. Pokażemy ten nowy intercooler, pokażemy, jak leży on na samochodzie. Dodatkowo pokażemy, jak został przerobiony układ wydechowy, czyli dojedziemy sobie tą trzycalową rurą aż do tego rozejścia na dwa ostatnie wydechy. Dodatkowo jeszcze zakupiłem klapę na wydech, także będzie opcja pominięcia całkowicie tych dwóch ostatnich tłumików, po to, żeby w razie potrzeby troszkę sobie głośniej pojeździć, że tak powiem. Także z pilota będzie można tą klapę otworzyć i zamknąć, po to, żeby znowu było cicho, jeśli będzie taka potrzeba. Także to, to, to. Później pojedziemy na hamownię. No i myślę, że w części drugiej pokażemy już strojenie tego silnika. Zobaczymy, jaką moc uda się uzyskać. Dodatkowo wrzucimy jakieś może launch controle, czasy zero sto, może będzie, jak pojedziemy na Berlin, zobaczymy sto dwieście też, jaki mamy czas w tym naszym Passaciku B osiem. No i myślę, że tyle na tą chwilę. Jeśli ten film Wam się podobał, zachęcam do lajkowania tego materiału, subowania tego kanału, jeśli go jeszcze nie subujesz. No i dzwoneczka sobie kliknij, żeby wiedzieć o nowych filmach, jakie wpadają od Gorilla Electronics. Hej!